Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia trzy. Powoli zbliżamy się do końca naszego pierwszego sezonu tej kariery. Jak na razie widzicie, w tabeli jesteśmy na miejscu dziesiątym i przed nami spotkanie z drużyną, która ma tyle samo punktów, jest o jedną pozycję wyżej ze względu na bilans bramkowy, więc będzie to dosyć ciekawe i istotne spotkanie dla nas. No i zobaczymy, jak ono się potoczy. Na razie się do tego spotkania zbliżamy, mamy też już, widzimy, końcówkę lutego. No i zobaczymy, jak poradzimy sobie w tym meczu. Jeśli chodzi o nasz skład, wydaje się, że no właśnie takim chcemy wyjść. Niestety ostatnio straciliśmy tutaj piłkarza, którego mieliśmy na prawej stronie skrzydła, czyli naszego Tomasa. Mam nadzieję, że De Vries będzie tam sobie radził całkiem dobrze, no ale to się okaże. Mamy też tego naszego juniora od poprzedniego odcinka, no ale jak na razie to będzie po prostu taki nasz solidny zmiennik i myślę, że tak jak już powiedziałem, tym składem na ten mecz wyjdziemy. Mógłbym zrobić rozbudowaną symulację, ale wydaje mi się, że ten sezon już na tyle się też ciągnie, że dokończymy go sobie raczej na szybkich, chyba że pod koniec jakiś bardzo istotny mecz by się trafił, który mógłby rozstrzygnąć o pozycji w tabeli, to zrobimy rozbudowaną. No a na razie ufamy naszemu zespołowi, zobaczmy, jak sobie poradzimy w tym meczu i jest naprawdę dobrze, bo to spotkanie wygrywamy dwa do zera. Bramki strzelają dla nas Graf i Hollerbach, dwie minuty różnicy zaledwie między tymi bramkami, więc mieliśmy bardzo dobry okres w tym momencie. Graf też z żółtą kartką, no ale to nas jakoś szczególnie nie interesuje. Statystyki bardzo, bardzo zbliżone, odrobinkę lepsze po naszej stronie i to z pewnością cieszy. Naprawdę przede wszystkim no ten wynik dwa do zera, trzy punkty z drużyną, która była w tabeli przed nami, co warto zauważyć, więc w tym momencie jesteśmy na miejscu ósmym, gramy za chwilę z drużyną, która jest czternasta. No i zobaczmy, jakie straty punktowe w ogóle do tej czołówki. No one są w tym momencie dosyć spore, ale tak naprawdę gdybyśmy teraz naprawdę złapali jakąś taką świetną passę, świetną serię zwycięstw, to nawet ta czołowa trójka nie jest zupełnie nierealna, choć oczywiście jest mało, bardzo mało w tym momencie prawdopodobna. Na razie przechodzimy dalej. Mamy raport o juniorach, co z pewnością nas interesuje. Przede wszystkim Baker może zmienić pozycję i zobaczmy, jak to u niego będzie wyglądało. On zmienia pozycję z prawego pomocnika na prawego skrzydłowego i czy to podniesie jakkolwiek jego ocenę ogólną o jeden punkt, zawsze coś. I więc zobaczmy, w co byśmy mogli teraz z nim pójść. Najszybciej zrobi fałszywego skrzydłowego i szeroko ustawionego. No myślę, że zdecydowanie trzeba u niego popracować nad walorami strzeleckimi. Tutaj się też poprawi jego słabsza noga, więc wybieramy tą opcję. No i popatrzmy, jak wyglądają nasi pozostali tutaj zawodnicy. Mamy dużo prawych skrzydłowych w ogóle. No ale te potencjały nie wyglądają jakoś świetnie. Schroeder się zmienia w napastnika, więc tutaj jeszcze troszeczkę poczekamy.
Yy, no i tak, mamy tego Kriegera. No on ma dopiero piętnaście lat i ta ocena nie jest jakaś zła w tym momencie, więc myślę, że go też tutaj jeszcze podtrzymamy. Yy, mamy też tego fajnego bramkarza, on tutaj też niech jeszcze będzie. No potencjał wydaje mi się, że tutaj spadł trochę, choć nie pamiętam jaki był dokładnie. No ale ocena początkowa jest naprawdę przyzwoita, więc myślę, że kogoś takiego jak najbardziej warto w szkółce mieć. Dobrze, więc przechodzimy sobie do kolejnego spotkania. Weźmiemy udział jeszcze w konferencji przedmeczowej, żeby w jak najlepszych nastrojach nasza drużyna wyszła na ten mecz. No i zobaczmy, jakie będziemy mieć pytania. Czy poprzedni mecz wpłynie na morale rywali? Wysokie morale to podstawa. Drużyna zadowolona z tej odpowiedzi. Przechodzimy dalej. Czy zespół skutecznie uniknie dolnych rejonów tabeli? Od... Hmm, chciałem zaznaczyć tą odpowiedź, ale troszeczkę szczerze mówiąc <laughs> nie jestem pewny, czy to będzie dobre, więc standardowa odpowiedź, trzeba zachować koncentrację, to zawsze się sprawdza, więc tak też odpowiemy. No i pytanie numer trzy. Czy klub Zwickau może z wami yy, przegrać? Hmm. Jak zwykle zagramy na sto procent. Ok, klub jest bardzo zadowolony, yy, zawodnicy, więc przechodzimy do tego meczu w dobrych nastrojach, no i oby też z dobrym yy, wynikiem ostatecznie. No teraz gramy na pewno z drużyną słabszą niż ta, która trafiła nam się poprzednio, yy, więc powinniśmy się dobrze zaprezentować. De Vries jest lekko zmęczony, więc zastanówmy się, czy nie moglibyśmy tutaj yy, go kimś zamienić. Jest Taylor, jest też Bender. Myślę, że Taylor to jest całkiem dobry wybór, bo jest bardzo szybki. Niech spróbuje tutaj swoich sił nasz młody piłkarz, wychowanek. I czy jeszcze tutaj chcielibyśmy coś zrobić? Może wprowadzilibyśmy Bendera właśnie na ławkę za kogoś. Yy, Tylko właśnie za kogo? Myślę, że za Hasa moglibyśmy go jednorazowo wprowadzić, bo być może on się nam tu przyda. Więc tak, jedna drobna zmiana w drużynie. No i przechodzimy do szybkiej symulacji. Oby ten mecz też był udany dla nas i jest udany. Słuchajcie, naprawdę forma naszego zespołu w ostatnim czasie jest świetna. Znowu strzela Graf, znowu strzela Hollerbach i jeszcze mamy Taylora, który naprawdę wszedł do składu no, w fantastyczny sposób. Strzelił bramkę już w dwunastej minucie, dając nam prowadzenie. Keller, widzimy też żółta kartka. Zerknijmy w ogóle na oceny zawodników, bo jestem ciekawy, jak to wygląda. Widzimy, że Bąk wchodził. Fajnie, że on tutaj się też troszkę ogrywa z zespołem. Wchodził De Vries, wchodził Bender, aczkolwiek wchodzili na pozycje takie bardzo nieprzeznaczone dla nich, że tak powiem. Keller też ta ocena nie była jakaś tragiczna, biorąc pod uwagę też tą żółtą kartkę. Bardzo dobra ocena naszego bramkarza, fajnie. No więc słuchajcie, naprawdę, drużyna łapie wiatr w żagle, można powiedzieć. No i też przekłada się to na miejsce w tabeli, bo w tym momencie to jest miejsce ósme, ale coraz mniejsze straty punktowe do drużyn, które są przed nami, więc naprawdę jestem z tego powodu zadowolony. Mamy raporty zwiadowcze, czyli coś, co zawsze jest ciekawe, nas interesuje. Yy, chciałby grać więcej Winter.
Udowodnij, że muszę na ciebie stawiać, odpowiemy w ten sposób. No i przechodzimy sobie do tych raportów. Więc tak, mamy tutaj piłkarzy niemieckich. No Richter z pewnością odpada. No tutaj ta ocena początkowa nie jest najgorsza, ale potencjał jest słaby, więc odrzucamy. No i tu jest fajny potencjał Aleksandra Schneidera, więc myślę, że ze względu na ten potencjał moglibyśmy go nawet tutaj podpisać. Chociaż wartość jest bardzo niska, ocena też. Ale dobra, zaryzykujmy właśnie ze względu na ten potencjał i podpiszmy go. Zobaczmy, kogo mamy wśród Belgów. No ten wygląda fatalnie, więc odrzucamy. Ten wygląda świetnie, ale znowu mamy ten problem, że nie możemy go podpisać. No mogłem się wstrzymać troszeczkę. No bo niestety mamy duże problemy finansowe w tym momencie. I z tego powodu tego naszego Matthiasa Deridera na razie nie podpiszemy, a szkoda, bo wygląda naprawdę fantastycznie. Jakich mamy jeszcze tutaj piłkarzy wśród Polaków? I tutaj też mamy wybitnego Igora Wawrzyniaka. Tutaj wygląda to, no w sumie też nieźle, jeśli chodzi o potencjał. Moglibyśmy go tutaj zostawić. No tutaj chyba troszkę jednak za słabo. Tutaj też i tutaj raczej też. Ale ta dwójka wygląda nieźle, zwłaszcza ten pierwszy piłkarz. No i co my byśmy <laughs> mogli zrobić, żeby jakoś zdobyć troszkę pieniędzy? Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda tutaj. No i widzimy, że wygląda bardzo kiepsko. No bo kompletnie nie mamy kasy, żeby tutaj kogoś podpisać. Yy, więc co my byśmy mogli zrobić? Moglibyśmy zwolnić któregoś z juniorów, o ile jest tutaj ktoś yy, niepotrzebny nam. Yy, no a wydaje się, że no choćby ten Kryger, no on nie wygląda najlepiej. No ocena niby nie jest zła na ten moment. Tutaj, hmm, no to są trudne wybory tak naprawdę, bo ci piłkarze, wiecie sami, oni prawdopodobnie nigdy nie będą jacyś wybitni, no ale też nie są źli, więc to jest trudna decyzja. Na razie zobaczmy tego Schneidera jeszcze, szesnastolatek, metr siedemdziesiąt, lewy obrońca, czy rzeczywiście, no ogólnie te statystyki są bardzo kiepskie u niego, więc zastanówmy się, no ma fajne podania, no może to być lewy obrońca teoretycznie, ale naprawdę wygląda ten piłkarz dosyć kiepsko, powiedziałbym. Moglibyśmy ewentualnie tutaj y, zrobić z niego cofniętego lewoskrzydłowego, no ale to potrwa długo, to chyba też nie jest najlepszy pomysł. Więc tak, w co byśmy mogli pójść? Niech może on poprawi tutaj tą słabszą nogę, więc fałszywy boczny obrońca, dwa tygodnie. Myślę, że to jest najlepsza opcja, więc tak to na razie zostawiamy. No a pieniędzy no nie mamy jak na razie za bardzo możliwości, żeby zdobyć. Yy, więc chyba po prostu musimy lecieć dalej, choć szkoda by było bardzo stracić tych świetnych juniorów, których tam wyczailiśmy.
Więc wiecie co, zerknijmy sobie jeszcze tutaj. To jest jedyna opcja, żeby w jakiś sposób trochę pieniędzy zdobyć. Zobaczmy, kto zarabia naj-, najwięcej i ewentualnie pensję obetnijmy trochę tym najlepszym. Yy, ze względu właśnie na trudną sytuację finansową w zespole. Yy, więc tak, no Schaffer uważam, że zarabia zdecydowanie za duże pieniądze jak na umiejętności, które prezentuje. Yy, czy możemy z nim ponegocjować? No niestety nie możemy i to jest najgorsze. Myślę, że tutaj ciężko będzie z kimkolwiek ponegocjować. No popróbujmy. O, możemy z Hollerbachem, dobra. Więc fajnie by było chociaż odrobinkę tutaj zyskać. Yy, no sytuacja jest wyjątkowo ciężka, dlatego właśnie mm, robimy to w ten sposób. Tutaj oczywiście kluczowy piłkarz. Yy, bez przedłużenia, no on ma, on ma czteroletni kontrakt, więc jak najbardziej akceptujemy to. Yy, dobra, to też akceptujemy, że bez klauzuli. I jeśli chodzi o płacę, no to tutaj chcielibyśmy zejść troszeczkę z tego. Zaproponujmy dziewięćset mm, i zobaczymy, co on powie. Choć to może być dosyć ryzykowne, ale złóżmy taką ofertę. Yy, on chce zupełnie inne warunki, widzimy, więc no tutaj możemy mieć troszkę problem. Yy, bonus oczywiście odpada absolutnie. Przechodzimy na tysiąc. No zobaczymy, zobaczymy jak te negocjacje się potoczą. Yy, tysiąc dwieście plus bonus, no nie ma w ogóle takiej opcji. Yy, no widać, że on nie chce w ogóle mówić o schodzeniu z pensji za bardzo, a dla nas to jest szczególnie istotne. tysiąc sto, tysiąc dwieście plus bonus. No ciężko będzie, no ale trudno się dziwić, to jest piłkarz, który jeszcze się u nas rozwinął, więc naprawdę się nie dziwię, że on nie chce schodzić ze swojej pensji. Spróbujmy cokolwiek tutaj, yy, jakiekolwiek zejście. Okej, no niestety nie udało się. Yy, no trudno, mamy jeszcze Mejera, naszego kapitana, zobaczmy, czy tutaj możemy z nim negocjować, niestety nie. Yy, kto ewentualnie by tutaj był? Yy, no jest Bartels, on ma też klauzulę odstępnego, którą w sumie fajnie by było yy, znieść, zobaczmy, możemy z nim negocjować, dobra, więc jakaś opcja to jest, spróbujemy. Yy, więc tak, kluczowy oczywiście, to jest jasne. Yy, spróbujmy przedłużyć o rok, może akurat, super, zgadzają się, no to fajnie, byśmy mieli go na yy, pięć lat od razu podpisanego. I teraz tak, jeśli chodzi o pensję, spróbujmy zejść na osiemset i zobaczymy, co on powie. On chce dziewięćset plus bonus. No tutaj prędzej się dogadamy, myślę. Yy, ale tak, na pewno ten bonus odpada. No i próbujemy te dziewięćset. Nie wiem, czy mi to cokolwiek da, ale zobaczymy. dziewięćset plus bonus. No ciężka sprawa. Ciężka sprawa tutaj może być. Bonus absolutnie w grę nie wchodzi, więc składamy po raz kolejny taką samą propozycję. No ale tutaj może się okazać, że też niczego nie wynegocjujemy, więc spróbujmy to zrobić jeszcze w ten sposób.
Zobaczmy. No troszkę zszedł z bonusem, ale to też nas nie satysfakcjonuje, więc prawdopodobnie ostatnia szansa teraz przed nami, żeby jeszcze coś tutaj zdziałać. To oczywiście zerujemy. No i co? dziewięćset trzydzieści zaproponujmy. No ale to nam prawdopodobnie kompletnie nic nie da. On jeszcze tutaj taką propozycję składa. No dobra, jeszcze spróbujemy coś zdziałać. dziewięćset trzydzieści po raz ostatni prawdopodobnie. I się zgodzili, dobra, dwadzieścia euro udało nam się zaoszczędzić tutaj na pensji. Z tym, że to prawdopodobnie kompletnie nic nam nie da. Hoffman, czy z nim możemy porozmawiać? Możemy. A to jest piłkarz, który akurat jest rezerwowym takim totalnym, w ogóle nie gra w pierwszym składzie tak naprawdę, więc tutaj akurat może coś by się udało zdziałać. Rotacyjne występy, zgadza się na to. Myślę, że tutaj możemy zejść z pensji, bo on zarabia dużo jak na takiego piłkarza. Bez przedłużenia zaproponujemy, bo tak naprawdę nie zależy nam jakoś szczególnie tutaj na przedłużaniu tego zawodnika. No dobrze, i pensja. Tutaj mam nadzieję, że coś się uda zdziałać. siedemset pięćdziesiąt na początek. I oni się od razu zgadzają. Super, sto pięćdziesiąt euro tutaj udało się ogarnąć. To akurat troszkę jest. No i zobaczmy, czy teraz będziemy w stanie w jakiś sposób tutaj zadziałać. Więc tak, raport zwiadowczy. No i przede wszystkim na tym piłkarzu mi zależy, chociaż zerknijmy jeszcze na tego mm, piłkarza z Belgii. On wygląda też dobrze, ale lepiej wygląda ten Polak, więc jak już to tego Polaka podpiszmy. I czy mamy teraz taką możliwość? No niestety wciąż nas na niego nie stać, więc niestety te negocjacje niewiele nam dały. Yy, więc wiecie co? Yy, sam nie wiem, czy jest sens jeszcze w to iść. Na razie może to po prostu zostawmy tak jak jest. Yy, no i pójdźmy dalej, bo za długo będziemy w tym siedzieć. Niestety nie udało się mm, tego zrobić tak, jakbyśmy chcieli. Zobaczmy w ogóle, jak w tym momencie wygląda kwestia finansów. No troszkę więcej tego mamy, ale trochę mnie dziwi, szczerze mówiąc. Mamy trzydzieści dwa tysiące i dwa tysiące na pensję. Ile kosztuje podpisanie juniora, że nas w tym momencie nie stać na podpisanie? Po prostu tego nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ale wydaje mi się, że taki budżet powinien nam na to pozwolić, więc trochę po prostu jestem zaskoczony. No ale dobrze, przechodzimy do meczu z trzecią drużyną tabeli. czterdzieści dziewięć punktów, dużo więcej od nas tak naprawdę. No i drużyna, która no z pewnością świetną jakość prezentuje w tym momencie, więc dla nas to może być bardzo trudny mecz. No ale mamy za sobą dwa zwycięstwa. Oby to było kolejne. Taylor spisał się świetnie w ostatnim meczu, więc troszkę tutaj zaryzykuję i w nagrodę dam mu szansę wykazania się również tym razem. I myślę, że tak to właśnie sobie ustawimy. Więc wychodzimy takim składem, który ostatnio był jak najbardziej zwycięski. No i zobaczmy, czy z tym trudnym rywalem będziemy w stanie zwyciężyć również.
I jesteśmy w stanie, słuchajcie, statystyki nieco słabsze, chociaż w sumie bardzo zbliżone, ale co najważniejsze jest zwycięstwo. Dwie bramki Hollerbacha, ta druga w siedemdziesiątej piątej minucie dająca nam trzecie z rzędu, co najmniej trzecie z rzędu zwycięstwo, bo nie pamiętam jak było w poprzednim odcinku. No ale jak na razie wygląda to fantastycznie. Zobaczmy ocenę Taylora, bo jestem bardzo ciekawy jak to wyglądało. sześć dziewięć na tle zespołu taka powiedzmy normalna. No ale Hollerbach dostał dziesiątkę, to jest coś niesamowitego po prostu jak on tutaj wypadł. No Bartels jak zwykle bardzo dobre noce, oceny notuje. No i fantastycznie, słuchajcie, pniemy się w górę w tabeli, z pewnością to zwycięstwo da nam dużo. Nawet jeśli nie duży awans miejscami, to zbliżymy się punktowo, no bo wciąż jesteśmy na miejscu ósmym, ale punktowo coraz lepiej to wygląda. Mamy też wiadomość, że prognozy nie są obiecujące, zobaczmy, pod względem finansów. Utrzymaj wzrost wynagrodzeń piłkarzy poniżej dwudziestu procent, a mamy dwadzieścia dwa procent, więc słuchajcie, te negocjacje finansowe <laughs> może jednak, może jednak mają sens. Yy, bo nie tylko kwestia właśnie podpisania ewentua- ewentualnie jakiegoś juniora, ale kwestia też wypełnienia zobowiązań tak naprawdę, czy też zadań od zarządu. Yy, więc może byśmy jeszcze tutaj coś popróbowali. Zobaczmy, z kim możemy porozmawiać. dziewięćset zarabia Krüger, który ma kontuzję yy, i no spadają mu, spada mu ocena bardzo. Czy możemy? No niestety nie możemy, a myślę, że tutaj byśmy byli w stanie naprawdę dużo zejść z tej jego yy, pensji. Bender też jest rezerwowym i z nim możemy porozmawiać. No trzeba ucinać te pensje bardzo, bo jesteśmy po prostu w naprawdę trudnej, wyjątkowo trudnej sytuacji finansowej. Takie rzeczy się zdarzają. No i trzeba szukać tych oszczędności tam, gdzie to tylko możliwe. Mm, więc tutaj ze wszystkim się zgadzamy fajnie i jeśli chodzi o pensję, spróbujmy zejść tak no porządnie, że tak powiem, do siedmiuset nawet. Zobaczmy, co on na to. siedemset plus bonus. Dobra, więc tak, bonus oczywiście kasujemy i zaproponujemy mu siedemset pięćdziesiąt i mam nadzieję, że na tej kwocie już się dogadamy i tak też się dzieje, więc tutaj kolejne sto pięćdziesiąt euro w kieszeni, że tak powiem. Co my tutaj jeszcze byśmy chcieli? Może uda się pensję Schroedera obniżyć, no bo przecież to jest piłkarz, no, którego my nie chcemy przedłużać. Oczywiście, no widzicie dlaczego, ocena ogólna plus wiek, chyba nie trzeba niczego dodawać. Ale no z pewnością chcemy, żeby mniej zarabiał, no bo tak naprawdę on bierze te pieniądze kompletnie za nic, a nam one są bardzo potrzebne. Więc tak, sporadyczne występy oczywiście, bez przedłużania, tak jest, bez przedłużania, bez klauzuli, ok. I jeśli chodzi o pensję, to spróbujmy tutaj zejść do pięciuset. Zobaczmy, co on na to powie. sześćset pięćdziesiąt plus bonus. Myślę, że tutaj się spokojnie dogadamy, więc tak, bonusu nie ma. A jeśli chodzi o pensję, no to yy, spróbujmy sześćset osiemdziesiąt. Zobaczymy, co on na to powie. I oni się zgadzają, super, więc tutaj też bardzo fajna oszczędność. Yy, I pytanie, czy to wystarczy już, żeby zakupić jakiegoś juniora yy, z tych, których tutaj mieliśmy. Oczywiście chodzi nam przede wszystkim o tego Polaka. No i w tym momencie już możemy to zrobić, więc świetna sprawa. Podpisujemy Igora Wawrzyniaka, piłkarza, który może już teraz mieć naprawdę fajną ocenę, a przede wszystkim ma świetny potencjał. No bardzo mi zależało na tym piłkarzu. No i w końcu go mamy. Więc przechodzimy. siedemnaście lat, ocena pięćdziesiąt siedem, więc może nie taka wysoka, jakbyśmy chcieli. Środkowy pomocnik bardzo niski, sto sześćdziesiąt siedem centymetrów. No i zobaczmy, jak to się tutaj układa. No i widzimy, że tak, tempo jest w miarę dobre, podania, dribbling, strzelanie też nie jest najgorsze, obrona jest dużo słabsza, więc na pewno defensywny piłkarz to to nie będzie. I teraz tak, czy to na pewno najlepsza opcja, żeby był środkowym pomocnikiem? Wydaje mi się, że lepiej by było zrobić z niego pomocnika ofensywnego, to by naprawdę w jego wypadku mogło się sprawdzić, tym bardziej, że to tylko dwa tygodnie i myślę, że ta ocena się znacząco poprawi, więc tak sobie to układamy. No i przechodzimy jeszcze do tego Shreddera, bo on zmienia pozycję. Zobaczmy, jak to na niego wpłynie. Wydaje się, że wpłynie bardzo dobrze, bo to jest zdecydowanie bardziej napastnik niż prawy skrzydłowy, więc zobaczmy. pięćdziesiąt osiem. Ok, spodziewałem się, że może wbić nawet jeszcze więcej. No ale jest ok. Przede wszystkim u niego trzeba poprawić słabszą nogę, bo to wygląda tragicznie. Tylko że napastnik kompletny zajmie trochę czasu. Mobilny napastnik będzie dużo szybszy, więc pójdźmy na razie w to, a nad tą drugą nogą jeszcze popracujemy w przyszłości. Na razie ustawiamy to w ten sposób, no ale ja jestem bardzo ciekawy zmiany pozycji właśnie u Wawrzyniaka, jak to na niego wpłynie, yy, bo coś czuję, że tutaj może być jeszcze bardzo znaczący skok jakościowy, jeśli chodzi o ocenę yy, ogólną. Na razie jednak przechodzimy sobie dalej na spokojnie, zerkamy jeszcze na tabelę, jak to wygląda. W dalszym ciągu miejsce ósme, ale nieduże straty do lepszych zespołów. Gramy z zespołem dwunastym, teoretycznie słabszym. No i czy to będzie kolejne z rzędu zwycięstwo? Tym razem może dajmy szansę De Vrijsowi na tej prawej stronie. Więc wychodzimy naszym najmocniejszym składem, gramy u siebie. No i oby to był kolejny udany mecz, no ale niestety nie tym razem. No passa yy, przerwana. Hollerbach strzela jedyną bramkę dla nas. No niestety dwie żółte kartki też widzimy po naszej stronie, między innymi De Vrij, który notuje no kiepski występ, jakby nie patrzeć, choć byli zawodnicy, którzy zanotowali jeszcze gorszy. No Hollerbach to chyba jedyny piłkarz, który naprawdę dobrą ocenę dostał. No i Taylor, który wszedł z ławki, dostał ocenę sześć sześć, więc wydaje się, że <laughs> dostarcza nam ten piłkarz argumentów, żeby go wystawiać od pierwszej minuty i być może już w następnym meczu właśnie spróbujemy tak zrobić.
Na razie przechodzimy sobie dalej, zerkamy jeszcze oczywiście na tabelę. Wciąż ósme miejsce, no ale odlatują nam, że tak powiem, zespoły, które są wyżej, szkoda. Mamy też jakąś wiadomość na czacie, więc zobaczmy. Bender, dziękuję za ponowne włączenie do składu. On wchodził kilkukrotnie z ławki, więc rzeczywiście trochę, trochę tej gry dostał w ostatnim czasie. No a przed nami spotkanie z jednym z najsłabszych zespołów tej ligi. Z zespołem, który jest na miejscu przedostatnim, dziewiętnastym. Gramy na wyjeździe. No i tak, zarządzanie zespołem i myślę, że tutaj naprawdę najlepszą opcją będzie wystawienie Taylora na prawej stronie, no bo po prostu sobie chłopak na to zasłużył. Zobaczymy, jak to wyjdzie dokładnie. I myślę, że w ten sposób wyjdziemy sobie. No mam nadzieję, że po tej pojedynczej porażce znowu wrócimy teraz na zwycięską ścieżkę, zwłaszcza że gramy z dużo słabszym rywalem i ten mecz, no niestety remisujemy. Statystyki po naszej stronie były, ale nie udało nam się tego zamienić w zwycięstwo. Tylko jeden punkt yy, po tym spotkaniu dopisujemy do tabeli. No szkoda, bo tutaj no takie mecze jednak powinniśmy wygrywać. Miejsce ósme w dalszym ciągu, ale no nasi rywale coraz, coraz wyżej, że tak powiem, jeśli chodzi o różnice punktowe. No dobrze, więc przechodzimy sobie do starcia z liderem tabeli, z zespołem z Drezna. Weźmiemy oczywiście udział w konferencji, no bo jest to bardzo istotny mecz.
Willkommen zur Pressekonferenz.
Chcielibyśmy w jak najlepszych nastrojach tutaj wyjść.
Wir sind nun bereit für Ihre Fragen.
Czy jesteście gotowi? Tak, jesteśmy gotowi oczywiście. Drugie pytanie w tej konferencji. Czy tym razem zwycięstwo będzie wasze? Odpowiedzmy w ten sposób, że nie popełnimy dwa razy tego samego błędu. Zespół już jest bardzo zadowolony, co mnie oczywiście cieszy. No i pytanie numer trzy. Czy zespół skutecznie uniknie dolnych rejonów tabeli? Trzeba zachować koncentrację, więc w ten sposób kończymy konferencję.
Das war's für diese Pressekonferenz.
Zespół dobrze zmotywowany. No i obyśmy pokazali to na boisku przeciwko liderowi. Myślę, że tym razem De Vrij dostanie szansę ze względu jednak na całkiem dobre umiejętności, które prezentuje. Zespół wypoczęty, najlepszy jaki, jakim możemy wyjść, więc przechodzimy sobie do szybkiej symulacji i z liderem tabeli u siebie przegrywamy. Ogromna szkoda. De Vrij notuje kolejną żółtą kartkę, ale też strzela bramkę w trzeciej minucie. Prowadziliśmy w tym meczu, co ciekawe. I ocena sześć dziewięć najwyższa w zespole. Ok, więc obronił się tą oceną i tym golem. No cóż, no przegraliśmy z zespołem, no, który jednak jest tym liderem tabeli i yy, no jest to zespół bardzo jakościowy, więc nie jest to jakieś ogromne zaskoczenie, że przegrywamy, no ale mimo wszystko szkoda. Liczyłem na to, że może uda się tutaj przynajmniej zaliczyć jakiś remis.
No a w tej sytuacji zobaczmy, jak wygląda tabela. No spadliśmy, spadliśmy na miejsce dziesiąte i niestety nie wygląda to najlepiej, więc przechodzimy sobie dalej. Teraz gramy z osiemnastym zespołem tabeli, więc powinno być dużo lepiej. Zerknijmy jeszcze na raport o juniorach i widzimy, że możemy zmienić pozycję Wawrzyniakowi. To jest to, na co czekałem. Myślę, że wy też na to czekaliście, bo to może być naprawdę piękna zmiana. pięćdziesiąt siedem ocena w tym momencie, a po zmianie pozycji dalej pięćdziesiąt siedem? No powiem <laughs> szczerze, że to mnie bardzo zaskoczyło. Spodziewałem się tutaj przekroczenia sześćdziesiątki, a tymczasem nie zmieniło się nic. Okej, ale to, co bardzo, bardzo istotne, to zobaczcie, praktycznie każda, yy, każdy tutaj plan rozwoju to zaledwie tydzień do zrobienia postępów. I to jest fantastyczna wiadomość, bo to pokazuje, że on ma naprawdę świetny potencjał i będzie się rozwijał bardzo, bardzo szybko. Yy, więc tak, co byśmy mogli poprawić? Myślę, że te sztuczki, yy, więc tak, pójdźmy w Dynamo. Myślę, że to jest dobry kierunek dla niego w tym momencie. No i zobaczcie potencjał od siedemdziesiąt osiem do dziewięćdziesiąt cztery, to jest fantastyczny potencjał tego piłkarza. Yy, I myślę, że będziemy mieć z niego jeszcze dużo pożytku w przyszłości. Tak patrzę na tego Schneidera, że ten potencjał spada, ocena też jest fatalna i chyba nie ma sensu go tutaj trzymać. Dopiero co go podpisaliśmy, ale naprawdę to nie ma sensu. Yy, Natomiast bardzo ładnie nam się rozwija ten bramkarz, wbił właśnie wyższą ocenę, więc zobaczmy, czy... O właśnie, zmieńmy mu tutaj plan rozwoju, to będzie bardziej sensowne. I myślę, że na razie, jeśli chodzi o szkółkę, to zostawiamy to właśnie w ten sposób. Przed nami, tak jak już mówiłem, spotkanie z osiemnastym zespołem tabeli. Mamy dzień pierwszy kwietnia. Zerknijmy jeszcze na szybko tutaj do kalendarza. Więc tak, w kwietniu jeszcze troszeczkę tych spotkań mamy, w maju tylko jedno. Więc łącznie tych spotkań mamy sześć do końca sezonu i myślę, że te sześć ostatnich spotkań zostawimy sobie na następny odcinek, w którym już ta kariera, ta kariera, ten sezon oczywiście dobiegnie końca i będziemy wiedzieli już, na jakim miejscu ten sezon zakończymy. No i będziemy rozpoczynać kolejny, w którym naszym celem już będzie awansowanie do wyższej ligi, to już mogę teraz zapowiedzieć, ale to, co będzie się działo następnym razem, no to przekonacie się już w kolejnym odcinku. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.